Teraz Karol wyjmuje notes.
I zadaję niewygodne pytania.
Nie wiem, czy niewygodny, to się okaże.
<laughs> Witajcie, moi drodzy. Mamy tutaj z nami dzisiaj legendę polskich zlotów tak naprawdę. Czyli
Witam Was serdecznie, Piotr Janusz, organizator Auto Tuning Show.
właśnie i porozmawiajmy tutaj o tym, jako jednej z najstarszych imprez tuningowych w Polsce. Jak to się wszystko gdzieś zaczęło, jak się zrodził tego pomysł, jak na to wpadłeś, czy miałeś coś wcześniej związanego z motoryzacją, typu jakiś kurczę tuning, sklep i tak dalej, i tak dalej.
Wiesz, od mału lata interesowałem się na pewno samochodami. Z całą pewnością tak było. Gdzieś ta motoryzacja zawsze była obok mnie. Auto Tuning Show, ATS. Gdynia. Wszystko zaczęło się od Gdyni. Na, nie wiem, czy to był pierwszy, czy drugi, czy trzeci zlot Volkswagena. Wtedy karty rozdawał Artur Kasin. Człowiek, który był odpowiedzialny za ten klub Volkswagena GTI. Chyba tak to się wtedy nazywało. I stwierdziłem podczas tej imprezy, że jeżeli oni potrafią zrobić zlot Volkswagena, dlaczego ja nie mógłbym zrobić zlot BMW? Byłem właścicielem BMW. BMW zawsze było dla mnie marką taką priorytetową. Notabene też byłem BM-ką, właśnie 30 wtedy na tym zlocie. I chyba wtedy właśnie zapadła decyzja o tym, że można to zrobić. Jeżeli oni potrafią, jeżeli oni dali radę, dlaczego ja nie miałbym dać rady?
Bardziej pewnie też na początku był jakiś taki lokalny zlot zrzeszający chłopaków, jak to się mówi, z podwórka, a potem to się gdzieś przeniosło.
No wiesz, <laughs> zaczęło się od drukowania ulotek gdzieś na jakiejś domowej drukarce. Jeżdżenia po Toruniu, po Bydgoszczy, wkładania tych ulotek za wycieraczki samochodów z informacją, że takowy klub powstaje w Toruniu. Nie było wtedy telefonów komórkowych, tak? Internet dopiero raczkował. Był trochę daleki jeszcze. No to nie to, co dzisiaj, wiesz.
Głównie jakieś ogłoszenia też, tak jak później było GT albo inne w gazecie.
W gazecie, jest taka gazeta Nowości, to się chyba nazywa. Również tam było ogłoszenie, że takowy klub powstaje. No i tak powolutku, powolutku.
Mówimy o klubie BMW M-Power.
Tak, dokładnie BMW Empower Club, który udało się stworzyć przez tak naprawdę 2 miesiące. 2 miesiące było około 20 członków, 20 samochodów, 20 samochodów. Zorganizowaliśmy pierwszy zlot.
A, jeszcze bardzo ważna informacja. Wracając do Gdyni. Przecież w Gdyni poznałem ludzi, którzy później mieli duży wpływ na tą imprezę, i na BMK, i na Auto Tuning Show, czyli Andrzej Witkowski, GT. Pierwsza edycja, pierwszy druk GT.
I w pierwszym druku GT jest kupon zgłoszeniowy.
Tak, bo już wtedy właśnie w Gdyni, tak, i po jakimś tam późniejszym kontakcie telefonicznym, jeszcze stacjonarnym, udało nam się na tyle dogadać, porozumieć, że ten druk, ta karta zgłoszeniowa, tak, została wydrukowana. Auto Tuning Show. 98 rok. Czyli ile lat mamy już? 25?
25, zgadza się.
25 lat, czyli taki no, mały jubileusz, nazwijmy to. Nie przeszkadzaj. Mamy tutaj pieska, który czasami przeszkadza. W każdym bądź razie, wracając do tematu, pierwszy zlot BMW. Karkołomne wyzwanie tak naprawdę, bo nigdy w życiu tego nie robiłem. Chciałem, żeby ci ludzie się spotkali, żeby mieli możliwość porozmawiania między sobą, tak? Wymienić jakieś doświadczenia, bo generalnie takie spotkania są od tego, tak? Żeby porozmawiać, tak, tak.
Tak, wiadomo, złapać nowe kontakty, jakieś nowości podchwycić, wymienić się czymś.
Ale gdzieś już w głowie się rodził się pomysł, żeby zrobić imprezę, która przyciągnęłaby fanów wszystkich marek. Wszystkich, nie tylko BMW. I to się odbyło bardzo szybko. To było dosłownie z tygodnia na tydzień taka decyzja. Czyli robimy BMW, ale jednocześnie już myślę o imprezie, która przyciągnęłaby wszystkie marki. Docelowo Auto Tuning Show. Ta nazwa chyba była najbardziej odpowiednia na tamte czasy. Wymyślona też na szybko. W momencie, kiedy podjąłem decyzję, że również będzie impreza Auto Tuning Show, czyli ta, na którą zapraszałem wszystkie autka, nie tylko Volkswagena, BMW, ale również te francuskie projekty, tak, nawet rosyjskie.
Firmy tuningowe.
Tak, oczywiście to założenie było takie, że Lotnisko w Toruniu miało przyciągać wszystkich tych, którzy naprawdę coś mają z tą motoryzacją wspólnego.
Nie tylko fanów tuningu, ale i wszystkie firmy, które oferują.
Nie tylko fanów, ale również, wiesz, ta publiczność, która, no bądźmy szczerzy, jesteśmy mężczyznami. Większość mężczyzn gdzieś tą motoryzację zawsze miała w głowie, tak? Tym bardziej w tamtych latach, kiedy, wiesz, już powoli zaczęły się pojawiać faktycznie fajne projekty. To był taki moment, kiedy to wszystko, wiesz, 96, 7, 8 rok, to był moment, kiedy faktycznie coś zaczęło się zaczynać, jeżeli chodzi o tuning.
Tak, bo wiele jakichś, czy to części, czy czegoś zaczynało gdzieś już tam powoli z tego zachodu przypływać, tak?
No może nie przypływać.
No ale przyjeżdżać samochodami, bądź nawet
Przyjeżdżać, tak. Albo kupowałeś gotowy projekt, albo na bazie, wiesz, jakichś czasopism, reklam, korzystałeś z tych reklam, wykorzystywałeś te reklamy, ten numer telefonu. Już delikatnie strony internetowe, aczkolwiek no wtedy był trochę problem jeszcze z tym internetem. Żeby strona się załadowała, to czasami trzeba było kilka minut czekać. W każdym bądź razie, jeżeli mamy rozmawiać o ATS-ie, to musiałbym tutaj na pewno podkreślić jedną istotną rzecz. Alfa Romeo. Czarna Alfa Romeo, formalnie to był kwiecień albo maj, chyba maj, kiedy ukazało się czasopismo Auto Dziś i Jutro. Zobaczyłem tą Alfa Romeo. Było tam imię i nazwisko właściciela tego samochodu. Zadzwoniłem na...
do redakcji gazety.
Jak to się... Nie! Zadzwoniłem... Ja nie wiem, jak to się wtedy nazywało. Miejsce, w którym mogłeś ustalić numer telefonu do danej osoby.
Jakaś centrala, baza danych telefoniczna.
Centrala taka telefoniczna.
Mhm.
Tak, dzisiaj byś tego nie zrobił z racji tego, że mamy RODO.
A kiedyś w książkach telefonicznych teoretycznie jeszcze była możliwość.
Tak, że mamy RODO, tak, że nikt by ci dzisiaj takiego numeru telefonu nie podał. Wtedy można było to zrobić i to się udało. I pamiętam, jak gdzieś to był wieczór, odebrała żona pana Przeźwieckiego, ponieważ ten numer dostałem z tej telefonii, z tej centrali telefonicznej. Odebrała żona i powiedziała, że mąż jest w tej chwili na basenie, proszę zadzwonić za godzinę, będzie dostępny i z panem porozmawia. No i po godzinie zadzwoniłem, faktycznie ten człowiek Odebrał telefon. Zadałem mu jedno pytanie. Czy gdybym zorganizował taki i taki zlot z takimi i takimi samochodami, przedstawiłem mu po prostu projekt, tak? Czy by pan przyjechał? On powiedział, ja będę pierwszy. Ja będę pierwszy, który przyjedzie. I w tym momencie w głowie zapadła decyzja. Tak, ja robię Auto Tuning Show. Bo jeżeli tu udało się to, rozumiesz? W pierwszym momencie zrobić, i ten człowiek chce przyjechać, tak, ja chcę zobaczyć tą Alfę Romeo na żywo. I to się udało. I ten człowiek faktycznie był pierwszy. On pierwszy przyjechał, jego taksówkarz, bo nie mieliśmy wtedy jeszcze GPS-ów, jego taksówkarz przeprowadził na teren lotniska. Pamiętam, że wtedy ustawialiśmy namioty, takie duże wojskowe namioty dla wystawców, którzy mieli przyjechać, a więc EBA, Adam, Tuning Centrum, tak, i wielu innych. Szarek chyba też wtedy funkcjonował bardzo fajnie. Tego dnia właśnie zapadła decyzja, że to robi.
I on był pierwszy jeszcze przed uczestnikami zlotu.
Tak, on był faktycznie pierwszym uczestnikiem, przyjechał zobaczyć, ocenić to miejsce. To było lato, więc nie wiem, która to była godzina, 18, 19, ale faktycznie, gdyby ten człowiek mi powiedział wtedy, że on nie przyjedzie, bo on, nie wiem, nie ma czasu, nie interesuje go to, mógł mieć wiele powodów, tak?
Nie chce i tak dalej.
Ale nie miał tego powodu. Powiedział tak, on będzie pierwszy i faktycznie był pierwszym uczestnikiem tej imprezy. I to był pierwszy ATS na torze Rally Crossu i to był jedyny ATS na torze Rally Crossu. Każda kolejna edycja już odbywała się na dużym lotnisku w Toruniu.
No wiadomo, gdzieś tam pierwszy zlot, mniejsze miejsce.
Miałeś świadomość po prostu, że ta impreza się rozrośnie, bo słyszałeś, co ludzie mówią, tak? Jakie są opinie, tak, brakowało tego, potrzebujemy tego, więc już miałeś tą świadomość, że tych samochodów z roku na rok będzie coraz więcej.
Wiadomo, pierwszy raz, tak jak rozmawialiśmy albo dotarłem do takich informacji, to było od 80 do 100 samochodów, które się wystawiały.
Tak, pierwsza edycja około setki, ja nie liczyłem oczywiście, nie pamiętam też, ile biletów zostało sprzedanych, tak, ile wjazdówek, nie wiem, nie pamiętam, ale koło setki było na pewno, natomiast już kolejny rok pomnóżmy to razy 9. 900.
No, a jeszcze kolejne lata były ponad 3,5 tysiąca.
99 rok, ale no wiesz, no rekordowy był rok 2002.
Tak.
3,5 tysiąca samochodów, tyle wjazdowych zostało, 3400 z kawałkiem, nie pamiętam dokładnie dzisiaj. Tyle zostało sprzedanych wjazdówek.
Czyli niektóre nawet zloty dzisiaj organizowane raczej taką ilością,
Tylko też musimy wziąć pod uwagę jedną <laughs> rzecz, że nie wszystkie samochody, które wjeżdżały na teren lotniska, były, wiesz, tuningowane, tak?
to tak, to tak.
Bo
Jak pojazd obsługi wjeżdża, no to
impreza była trzydniowa. Jeżeli nawet przyjeżdżali widzowie, nie wiem skądś, Tarnów, Kraków, tak, Wrocław, chcieli być przez 3 dni, czyli piątek, sobota, niedziela, rozkładali sobie namiot i robili sobie piknik.
No więc trudno, żebym ich, wiesz, no nie wpuścił na teren imprezy, no bo oni chcieli tu być. Oni chcieli być uczestnikami i cały czas na bieżąco obserwować to, co się dzieje.
Tylko że te pierwsze bodajże 6 lat, tak, jak dobrze pamiętam, Auto Tuning Show był organizowany w Toruniu.
Tak. Tylko i wyłącznie w Toruniu, na lotnisku Aeroklubu. I to chyba były najlepsze czasy ATS-u tak naprawdę. Tak, myślę, że tak.
No bo wtedy było najwięcej uczestników, najwięcej odwiedzających.
Tak.
Wiadomo, ten zlot z roku na rok się rozrastał. Było więcej atrakcji, bo później w Pile też były wyścigi 1/4 mili.
Była taka potrzeba, po prostu tak. Uwierz mi, ludzie specjalnie samochody szykowali na Toruń. Specjalnie budowali projekty jakieś na Toruń, na Toruń. Ja miałem kontakt z tymi ludźmi. Mówili: Piotr, szykujemy coś, co was zaskoczy. I faktycznie tak było. Pamiętasz taką pomarańczową Ibizę?
Tak, Ibiza, tak.
Taka przerobiona.
Przerobiona, lampy z tyłu od Supry w zderzaku, przód od Golfa czwórki.
Tak, dokładnie. Ten samochód był robiony celowo na Toruń. Tak samo Mustang, taki, to był Mustang żółto-zielony.
Pontiac Firebird.
Pontiac, no.
On chyba później przez Hot był robiony, House of Tuning.
Tak, i ten samochód raz, że u nas wygrał na najładniejsze auto, to również w Hradec Králové. Pamiętasz taką imprezę w Hradec Králové w Czechach?
Tak, w Czechach.
On też tam wygrał.
Zgadza się.
Też tam wygrał. No. Takie czasy były, że masę pomysłów takich, dzisiaj tego nie ma. Nie ma. Dzisiaj robi się glebę, duża felka, tak?
Gwincik albo iRide, jakieś tam dokładki teoretycznie albo pakietowe, albo coś do...
Dokładnie jak mówisz, dokładnie jak mówisz, tak. Mało body kitów jakiś, a wtedy jednak robiłeś coś z niczego. Gdzieś,
Wtedy dużo, dużo, tak jak nawet Adam robił, niektóre samochody były przebudowy auta zmieniające, tak? Jakieś, tak jak też wielu osób wspomina,
no przypomnij sobie Adama Espero.
tak, z przodem od Galanta, z lampami.
Pamiętasz? Ludzie mieli problem, żeby zgadnąć, co to jest za auto. Z czego jest ta baza. Nie wiedzieli. Naprawdę, strzelali cuda. No, to było Espero.
To wiele, wiele takich przebudów było dosyć czasami kontrowersyjnych, ale
Starał być. Ale wtedy tak,
taki też styl tuningu był, tak?
taki był styl wtedy, tak. Taki był styl wtedy. Tak jak powiedziałem, z niczego robisz coś. Przecież mieliśmy bardzo mały dostęp do jakichś takich, wiesz, pakietów, do stylingu. Nie, tak jak wcześniej powiedziałem, był duży problem z internetem. Przecież to były początki. Dzisiaj masz wszystko, co chcesz. Wszystko, co chcesz. Potrzebujesz body kit? Japonia? Nie ma problemu. Tak?
Zamawiamy, kurier przywiezie, nie?
Dzisiaj tak to funkcjonuje. Kiedyś nie. Kiedyś nie. Kiedyś trzeba było walczyć o to, żeby coś uzyskać, żeby coś, wiesz, udało. Raz, jeszcze ważne, jakościowo, żeby to było też dobre.
A ze strony takiej organizacyjnej, współorganizacyjnej, bo wiadomo, nie ty jako jedna osoba, tylko pracował cały gdzieś sztab jakichś osób, tak? Bo sponsorzy, nie sponsorzy, wystawcy.
Ten sztab pracował, znaczy sponsorzy nie pracowali, wiesz, sponsorom zależało na tym, żeby faktycznie przyszłościowo, wiesz, ich znak, ich logo, tak, ich znak graficzny,
Ale ktoś przykładowo potem się przekładało na ich sprzedaż, no nie oszukujmy się.
żeby to się przełożyło gdzieś w pewnym momencie, tak, na obroty, na sprzedaż. Natomiast rok czasu, można powiedzieć, pracuje się nad taką imprezą, jeżeli chcesz ją zrobić tak, jak sobie ją wyobrażasz, tak.
Tak jak potrzeba.
Ostatni tydzień przed imprezą, dopiero wtedy zgarniasz ludzi, którzy już wchodzą na lotnisko i zaczynają robić tą całą infrastrukturę, czyli układać te opony, barierki, scena i wiesz, no, po kolei, od A do Z. No i w trakcie imprezy oni też muszą być. Oni też muszą być. No i wiadomo, ochrona, zabezpieczenie medyczne, straż pożarna. Czyli musisz spełnić generalnie wszystkie wymogi, które wytycza ci ustawa o imprezach masowych.
Zgadza się.
Musisz punkt po punkcie. Latania jest masa, uwierz mi. Tu papierek, tam papierek, a tego jeszcze nie ma, a tego jeszcze nie ma i non stop latasz, tu, tą z powrotem. I wtedy czekasz, czy prezydent miasta podpisze ci, czy też nie. Bo jeżeli ci nie podpisze, to masz problem.
To szukamy drugiego miejsca i czasem niektóre plany,
No i tak było właśnie w 2004 roku w Toruniu, gdzie nie dostałem tego pozwolenia, ponieważ prezydent miasta zażyczył sobie 1400 ochroniarzy. Skąd ja miałem ich wziąć? I każdy z nich musiał być przeszkolony pod kątem imprez masowych. Nie taki zwykły ochroniarz wyjęty z Biedronki, rozumiesz?
no,
Oddzielne szkolenie. Nie. Musiałbym zwieść pół Polski chyba, rozumiesz? W pewnym momencie zrobiło się to nieekonomiczne. Dlatego pojawiła się Piła.
a jakieś mało znane fakty z Torunia, takie wisienki na torcie?
No, jest tego ogrom.
No to wiadomo, i ludzie, i auta.
Jest tego ogrom, wiesz. Musiałbyś mi zadać, nie wiem, konkretne pytanie, no to nie jest tak, wiesz. No cała lista, gdybym wymienił, tak?
To by nam tygodnia zabrakło, jakby wszystko z roku po roku opowiadać, nie?
No pewnie tak. Wiesz, od kuchni zawsze jest dużo takich informacji, które, nie wiem, jednych zainteresują, innych nie.
To tak samo, tak jak tu wspomniałem o tych sponsorach bądź współorganizatorach, to od samego początku też już wiele razy wymieniany Adam Jaryszek z Tuning Centrum.
No a Adaś cały czas od samego początku był ze mną. Myślę, że Adam miał też bardzo duży wpływ na tą imprezę.
Bo oni znaki graficzne przecież tworzył.
On jest autorem, tak, znaków graficznych, tak, zgadza się, jest autorem. Z tym, że to logo też się zmieniało, wiesz?
Tak, tak.
Nie było loga, które zostało zaprojektowane w 98, czyli przy okazji pierwszej edycji, które by funkcjonowało do końca.
Cały czas, tylko
Ono się zmieniało. Nie wiem, czy to dobre, czy źle. Dzisiaj tak. Myślę, że powinno być to pierwsze. Ale jak sobie znowu, wiesz, z drugiej strony pomyślę, to powinno być to ostatnie.
zawsze sama nazwa zostawała jako znak rozpoznawczy, nie?
No i widzisz to.
No to zależy jak to tam.
Bo też, wiesz, technologia poszła, łatwiej było, tak? Potem już zrobić coś fajnego, innego. To, co masz na sobie, to jest pierwsze logo.
To jest
Tak, na tej koszulce jest pierwsze logo Auto Tuning Show, notabene zrobione właśnie przez Adama. Tuning Centrum. To jest rok chyba 2000, tak?
2000 albo 2001, mi się wydaje. Pierwszy był tłok z głośnikiem.
A gdybyś się odwrócił, to zobaczymy, czekaj, 2000, 2000.
Pierwszy był tłok z głośnikiem, z tego co pamiętam.
A może?
Tak jak mamy na karcie wjazdowej.
Faktycznie, o właśnie.
Jeśli.
Tak, zobacz, tak wyglądała karta wjazdowa na pierwszy Auto Tuning Show, tak? To jest pierwszy?
Tak mi się wydaje, że to jest pierwszy.
Gdyby był pierwszy, to nie, niemożliwe, bo 375.
No drugi. Drugi.
To musiał być drugi, tak.
Drugi.
Tak, to jest drugi Auto Tuning Show. O, jeszcze Unimil, producenci prezerwatyw.
Ogumienia. <laughs>
Tak.
A jak już tutaj zaczęliśmy, to przeskoczmy tutaj na tą Piłę. Też oczywiście miejsce standardowe zlotu to lotnisko.
Bardzo ładne lotnisko. Powiem Ci, że tam chyba nawet w zeszłym roku odbyło się coś dużego. Wyścigi na 1/4 mili. Lotnisko jest idealne do rozgrywania właśnie takiej konkurencji. Ogromne.
Ale i też na samym zlocie.
Tylko minus jest taki, że jest nieogrodzone. Przynajmniej kiedyś było nieogrodzone, że trzeba było jednak, wiesz, zainwestować jakieś środki finansowe, żeby ogrodzić te lotnisko. Bo tego wymaga ustawa o imprezach masowych, że musisz mieć to ogrodzone.
Ale i na samym zlocie w Pile też były organizowane wyścigi na 1/4 mili jako dodatkowa atrakcja.
Tak. I powiem Ci, że to było we współpracy z Aleksem. Jak on miał? Oziębło? Oziębło chyba. SSS. Pamiętasz taką organizację SSS? Stowarzyszenie Sportu Samochodowego?
Tak, było coś takiego.
Arek Oziębło chyba się tak nazywał człowiek, tak. I przy okazji jeszcze pojawił się drift.
Koncerty.
No oczywiście, tak.
Oczywiście jak na... Bo w sumie ATS w Pile, z tego co zawsze pamiętam, w 2005 lub 2006 roku było jako największa impreza motoryzacyjno-tuningowa plus muzyczna.
Plus muzyczna, tak. To pamiętam, wtedy mieliśmy kilku DJ-ów z Wielkopolski, ale był też Svensson. Wtedy człowiek, który faktycznie muzycznie naprawdę dawał radę, tak? On był na topie.
To się nazywało Extreme Night.
Tak, zgadza się.
Tak, ta impreza nazywała się Extreme Night, tak jakby, wiesz, dwie imprezy w jednym, tak?
Tak, ale współorganizatorem, bądź później chyba już ostatni w Słupsku, też nawet tak jak w czasopismach jest opisywane, że tak jakby organizatorem właśnie firma Extreme jest.
Tak, bo nazwa firmy potem się zmieniła z racji tego, że nawiązałem współpracę, po prostu miałem wspólnika. I we dwójkę już tą imprezę żeśmy sobie tam organizowali. I Słupsk był 10. i jednocześnie ostatnią edycją.
Tak, a tutaj wspomnijmy jeszcze o Pile. W Pile były 3 edycje.
Tak, trzy. Jedna pod nazwą Auto Tuning Zlot i dwie kolejne już pod nazwą Auto Tuning Show. Czyli wróciliśmy do